Dlaczego uciekam od ważnych spraw i łatwiej mi cały dzień spacerować, sprzątać, czytać książkę, gotować i tak dalej, i tak dalej, żeby tylko nie usiąść do nagrywania podcastu. Czyli tej najważniejszej rzeczy, którą miałam przecież dzisiaj zrobić. No nie mam pomysłu na to, co mogłabym nagrać. A żeby mieć pomysł, muszę pomyśleć. Czasem pomysł przychodzi do mnie naturalnie w stanach rozluźnienia, gdzie jest czas dla kreatywnego myślenia. A czasem muszę intencjonalnie zrobić miejsce dla przyjścia tych kreatywnych myśli. Może one nie mają ochoty teraz przyjść. Jednak obiecałam sobie i moim obecnym i przyszłym obserwującym, że podcast będzie co tydzień. Wieczna walka między dyscypliną a odpuszczeniem. A jednak teraz czuję, że nie potrzebuję dyscypliny, żeby nagrać podcast. Potrzebuję właśnie odpuszczenia. Gdy się spinam i zaczynam intensywnie myśleć o tym, co chciałabym przekazać, nie wychodzi ze mnie nic. Ale ty już to wiesz, prawda? Znasz tą historię. Czuję, że jestem komuś potrzebna, gdy to mówię. A mówię, że jest dla ciebie miejsce na świecie. Miejsce na twoją kreatywność i cały zestaw twoich talentów, które nie są praktyczne, przydatne i dochodowe. A może jeszcze nikt ich w tobie nie docenił. Jeszcze sama ich w sobie nie doceniłaś. Może to chodzi o to, żeby dać sobie przestrzeń na nieznane. Przestrzeń na to, że nie każda decyzja będzie logiczna, przemyślana, wpisana w grafik. Jeśli mogę Cię do tego zaprosić, zamknij oczy. Zamknij oczy i skieruj się do wnętrza. Poczuj całe to nieznane, cokolwiek to dla Ciebie znaczy. Emocje, przestrzeń, ciało, dusza. Nie próbuj szukać ich w sobie. One już są. Czekają na ciebie. Poczuj całe to nieznane. Całą twoją kreatywność, siebie i to, co w twoim wnętrzu.
Teraz otwórz delikatnie oczy i wiedz, że kreatywna ty jest w tobie cały czas. I nawet kiedy jestem rozbita i brakuje mi pomysłu na mój następny krok, ta kreatywna, otwarta i chętna do współpracy część mnie zawsze tam jest. I nie ma jej wcale poza mną, więc nie muszę już nic więcej robić. Nie muszę szukać, nie muszę myśleć o tym. Ta część mnie, która jest najważniejsza, zawsze tam jest. Nawet nie muszę zamykać oczu. Chociaż czasem robię to, żeby ułatwić sobie zadanie. Rozluźniam barki, biorę oddech i przypominam sobie, co teraz jest najważniejsze. Trochę się boję, jednak wiem, że uciekanie od mojego przeznaczenia jest w sumie w dłuższej perspektywie dużo straszniejsze. Dlaczego? Im bardziej czujesz siebie, tym bardziej bezpiecznie możesz się poczuć z samą sobą. Dlatego właśnie uciekanie od samego siebie i szukanie siebie w zewnętrznych okolicznościach nie ma sensu. Dlatego poczuj otwartość, śmiałość i wiedz, że inni ludzie mogą cię uznać za dziwaka. I co z tego? Z tego, co mi wiadomo, mamy tylko jedną szansę na bycie sobą i kończy się ona z końcem życia. Jednak zacząć się może w każdym momencie świadomej decyzji, że chcesz. I im bardziej czujesz, że jesteś sobą, tym bardziej chcesz tą osobą być i koło samo się napędza. A gdy przestanie, to znów twoja decyzja, żeby zostać przy swoim centrum, przy swojej duszy i przy swojej prawdzie. I nie musisz próbować. Po prostu bądź. Dziękuję, że słuchasz i dziękuję, że słuchasz siebie. Jeśli czujesz, że mamy dużo wspólnego i podobnie myślisz o świecie, koniecznie zostań w gronie moich słuchaczy, bo odcinki publikuję w każdy piątek o 17:00, a nagrywam je w moim mieszkaniu z pasją, bo wiem, że są ludzie tacy jak my. Zapraszam Cię na mojego Instagrama, Idea Coaching, gdzie możemy się lepiej poznać i gdzie są wszystkie przypominajki o tym, co akurat tworzę. Do następnego, cześć!